One Night at Flumpty's. Kurwa, nie sądziłem, że nagram. Bo nie lubię Onafa, ale szczerze chciałem się wziąć za Onafa, ale nie nagrywać ani nic, po prostu chciałem się przełamać lody w tej grze. Ale no. Ale nie mam co nagrać, nie mam całkowicie żadnego pomysłu co nagrać, więc postanowiłem Onaf. Bo why not? Onaf fajny, może będzie fajne. Będę przebijał lody, kurwa, z wami. Pierwsze lody przebiję z wami.
Honk, honk, honk.
Hi, I'm Flumpty Bumpty. I'm an egg. I'm immune to the plot and I can transcend time and space. Also, I'm coming after you. You can figure out the rest. Have fun.
Ej! Okej? O, Flumpty move. Oh, there you are, Flumpty. To jest misiu. A dokładnie jego połowa. Dog. Oj. Czasem mnie denerwuje też szybkie poruszanie. Not gonna lie, jest to wkurwiające. A, przypominam wam o tym progu 100 subskrypcji. Jak zwykle o tym zapominam. Przypominam wam o progu 100 subskrypcji, za to dostajecie oczywiście 2 tygodnie daily. Będzie ciężkie. Mam momenty, gdzie po prostu nie wiem, co nagrać zapewne. Chuj wie, co zrobię. Może w FNAF World poleci, albo trzeci. Bo to nie jest, żeby nie było. Teraz FNAF Worlda nie zakończyłem. FNAF World będzie kontynuowany. Ale to po jakimś czasie będzie będzie kontynuowany jako na hardzie. Będzie pokonywany Scott Cawthon.
O. Tu nawet 45 sekund nie trwa jedna ta godzina chyba. To jest chyba przedłużone i dlatego tak.
Honk, honk, honk.
Dobra. Kurwa, flam. Co ja tu mam? Mam toster. Ten nie chce dupy ruszyć. Plakat psa. Jakichś trzech typów. Słonika, którego chyba ktoś urwał w dupę. Aligatora jakiegoś. Kaktusa. Jest kaktus. <clears throat> Nie mamy łopatkę, mamy pieska. Mamy o kurwa, mózg. Masz, zgubiłeś. Trzeba poprawić to, to brudno jest tutaj. Nieskompletowane to, tak chyba, nie wiem, tapsy są. Kurka od banana, czapka Mikołaj. Kurwa, po świętach dawno. Pojebało. Drewno. Dziecko, majtki. Głowa kogoś. Coś niebieskiego, chuj wie co to jest nawet. Ale szczerze nie chcę wiedzieć. Tamto dziadostwo się szybko przemieszcza, kurwa. Raz wyjdzie, to szybko przejdzie mi, kurwa, do domu. Nie chcę testować ich jumpscare'ów.
Podobno są chujowe. Wiedziałem. Wiedziałem, że coś mi nie pasi. Jaki tu jeszcze pizda jak chuj. To mniej. Tam też. O, there you are. Hello! Santa, a nie, to jest clown. <clears throat> Wiesz? Ja pierdolę, zakola masz. Stary. Uczuję. To będzie gangbanga z dwóch stron, kurwa. Przepatrzeć lewo i prawo. Bo teraz najgorszym, kurwa, właśnie jest to, że nie mogę za bardzo używać kamer przy tym gnoju. Tym kutasie. Bo on, kurwa, gryzie. On nie lubi, jak ktoś się patrzy w kamery.
Honk.
Chyba tak jak po lewo powinno wyglądać, nie? Tak, wiesz, zmarnowany życiem, stary. Jak mam korzystać teraz to porządnie. Czy Flumpty'ego nie było przypadkiem tam dalej? Czy Flumpty'ego nie było dalej przed chwilą? Excuse me? Excuse me? Ale zjebałem prawie. O kurwa, co ja zrobiłem? Dobra, ale ważne, że przeżyję. To się liczy. Wypierdalaj! Znaczy... Mógłbym zrobić tak. I liczyć, że wytrzymam.
Bo ten kolega jest straszny. Ale obawiam się, że kurwa nie wytrzymam. Aha! Aha! Naprawdę? Otworzyłem drzwi Otworzyłem pierdolone drzwi. Ale nie, jestem zdenerwowany na tą grę. Jestem bardzo zdenerwowany na tą grę, bo ten kutas jebany, który jest tym jebanym klaunem i wychodzi z dziurki, żeby spojrzeć się kurwa na rączki. Kurwa jest niebezpieczny, jak się zbyt dużo kamery używa. I nie dam sobie łapy uciąć, ale ja nie wiem, czy jego mechanika jeszcze nie była zmieniana na bardziej spierdoloną, bo chyba kiedyś wychodził jeden krok co dwa ruchy kamery. Tak mi się przynajmniej wydaje, a nie wiem, jak bardzo on musi kurwa wyjść, żeby zrobić sobie to. A przejdź, przeczytamy. Your worst nightmare running out of toilet paper. New door crimes. Flumpty kidnaps person because he felt like it. Man drinks lava and lives, kinda. You should be watching the cameras. Okej, dziękuję. Dziękuję za bardzo ważną informację, stary. Naprawdę, ja nie wiem, jak się odwdzięczę. Nie wiedziałem, że muszę patrzeć. Naprawdę, ja... Musiałbym obczaić, ile trwa noc, bo jeśli by zabrakło mi trochę wtedy, to bym się tak wkurtegował. Właśnie, staram się od... Mówiłem, wspominałem już chyba kiedyś. To nie to. Chyba wspominałem już o tym. I będę ograniczał się z przeklinaniem. Nie będę robił family friendly contentu, żeby nie było. Bo po prostu gry, w które zamierzam grać, bądź gram w tym momencie, właśnie tak jak ONAF, nie są kurwa grami pod family friendly. I nie mam zamiaru nagrywać siedzieć w Minecrafcie tylko czy coś. Jednakże nie chcę przeklinać, chcę się oduczyć tego. Tfu, tfu, tfu. I bo da się, no nie oszukujmy się, da się oduczyć przeklinania. I chyba ta nocka to będzie nocka w pierdolu, bo door power na jednej minus 1/4.
Honk.
Przychodzą w tym momencie. Oni lubią ruchać w dwie dziurki. Musisz się kurwa pytać, czy osoba też lubi dwie dziurki. Znaczy, dwie dziurki. Że żeby nie było gardło i dupa, co nie, a nie kurwa pizda i dupa. Uczeńcy. To teraz mówię o gangbangu. Ach. Dostałem... Kurwa, nie to wciskam, ja pierdolę, kolor mi się gubił. Dostałem właśnie... Została mi wysłana wiadomość z Chin dokładniej, odnośnie mojego znaku Zodiaku. Z tego powodu, że nie mam co gadać, powiem wam, jakie są moje zalety według mojego znaku Zodiaku. A więc tak, jestem czarujący, ciekawy świata, czuły, dowcipny, tolerancyjny, szybko nawiązuję znajomości. Kurwa, z jakiej strony? Znaczy, okej, znajomości, okej, jeszcze to jest jeszcze jakkolwiek truf. Ale reszta? Kurwa ma! Nie, nie mam czasu, słuchajcie, nie mam czasu na montowanie. Wrzucam to, co jest, przejdę z wami <laughs> jeszcze, kurwa, kiedyś tę grę. Ale już teraz na sobotę powinno mieć normalny materiał, więc nie z tego powodu, że nie mam co nagrać, a po prostu z tego będę miał w końcu czas, żeby nagrać. Ale nie wiem jeszcze w sumie dokładnie co. Zastanawiam się nad Attraction. Ale chuj wie. Wyjdzie w praniu, jak to się mówi. Więc tak, więc ja się z wami żegnam. Dzięki wielkie za to, że byliście tutaj ze mną przez te paręnaście minut w pierdolu. I no, więc wielkie dzięki za obejrzenie tego odcinka. Ej, oduczyłem się. Po prostu dzięki za obejrzenie odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Zachęcam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę, komentarza, czym się coś poprawić, czy coś. No, z wami żegnam. Na razie. Cześć.